Cześć, z tej strony Kuba i dzisiaj chciałbym Was zaprosić na odpakowanie, budowę i recenzję zestawu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jest to zestaw sześć pięć sześć sześć, jest to bank, tylko tym razem będą drobne problemy techniczne, bo mój kot wymaga atencji, co widać. Mam nadzieję, że nie będzie zwy-, zbytnio przeszkadzał, ale chyba na to wychodzi. Mógłbyś się usunąć troszkę chociaż? Chociaż troszeczkę. Mógłbyś? Widocznie nie. W takim razie na początek obejrzyjmy pudełko. Jest to zestaw, tak jak wspomniałem, z dziewięćdziesiątego siódmego roku. W tym roku już widać zmianę szaty graficznej, moim zdaniem bardziej ubo-, na, na bardziej ubogą. Widać więcej tła, które jest jednolite i które nie jest już tak urocze jak w poprzednich zestawach, na przykład jak w tym zestawie. Tu widzimy jakieś palmy, niebo, morze. To wszystko jest moim zdaniem bardziej, jak, bardziej jakby tworzy klimat niż to, które jest trochę depresyjne. Wszystko jest niebieskie na tym tle, no ale no cóż, takie czasy wtedy nastały. Zdecydujesz się na coś może? Co? Dobra, widocznie kot z nami zostaje na dłużej. A w takim razie może rozpakujmy pudełko. Pudełko jest za-, zaplombowane, więc to będzie pierwsze otwarcie. O, tu są jeszcze te woreczki, które są perforowane. O, i co my tutaj mamy? Jest katalog z roku dziewięćdziesiątego siódmego roku. Do tego przejdziemy za chwilę. Naklejek chyba żadnych nie ma, a przynajmniej nie widzę. Ale niestety widać, że zestaw już ma to do siebie, że będzie coraz mniej elementów i coraz będzie go łatwiej budować, bo elementów jest mało i są coraz większe, więc to nie wróży zbyt dobrze dla Lego, co zresztą się okazało w późniejszych latach. To bym mógł już odstawić. No ale trzeba zajrzeć oczywiście do pudełka czasami, czy nie ma tuńczyka, prawda? Tak, oczywiście. Zechcesz już uspokoić się?
Czy nie? Chyba nie. A, dobra, przejdźmy może zatem do bardzo przyjemnej rzeczy, jaką będzie spojrzenie w nostalgię i w katalog z roku dziewięćdziesiątego siódmego. Na pierwszej stronie mamy serię U F O, która wtedy była <laughs> dosyć nie, niezłym... No, w końcu sobie poszedł, dobra. Na pierwszym planie mamy serię U F O, która w tamtych czasach była niezłym odlotem. A była zaprzeczeniem wszystkiego, co do tej pory mieliśmy, jeśli chodzi o serie kosmiczne. Była kolorowa, była neonowa, przezroczyste elementy i mamy obcych po raz chyba pierwszy w historii LEGO. Mamy także serię Castle, która wtedy była z księciem nietoperzem. Mamy nurków. No i co? No i przechodzimy dalej. To jest mikrokatalog, wtedy były większe z tamtego roku, co pamiętam, więc pewnie będzie tu brakowało opisów. No i zobaczmy, co mamy na pierwszej stronie. Jest obecna seria Town, seria Divers, seria Time Cruises. To był w ogóle e, dziwny, e, to były w ogóle dziwne zestawy. Wybaczcie, musiałem zrobić małą przerwę, małe cięcie ze względu na mojego kota, który zaczął za bardzo rozrabiać, ale mam nadzieję, że to już się nie powtórzy, chociaż szczerze wątpię, znając jego charakter. Ale wróćmy w takim razie do naszego katalogu z dziewięćdziesiątego siódmego roku. A są tutaj zamiast serii takiej typowej Castle, mamy taką serię z wiedźmami i z Lordem Nietoperzem, który miał zapewne imitować coś w stylu hrabiego Drakuli z Transylwanii. A mamy ukochaną, niestety nieodżałowaną serię Western, a, która już nigdy potem nie powróciła do świata LEGO, chyba że w takiej formie disneyowskiej, tam chyba był Lone Ranger, coś takiego. A, ale to nadal nie było to samo, nie było już tego klimatu, który mamy tutaj w Westernie. Mamy serię Aquazone, która też jest legendą w świecie LEGO. A były potem różne kombinacje do powrotu do tej serii, ale myślę, że ta seria z lat dziewięćdziesiątych była chyba najlepszą. A mamy pociągi, coś do czego teraz Lego, Lego wraca, bo pociągi chyba każdy nadal lubi, każdy chce mieć pociąg w swojej kolekcji. A mamy serię Pirates, a właściwie już chyba jej ostatki, jeśli dobrze kojarzę. No i mamy tą serię kosmiczną, jest to seria U F O, którą omawiałem na pierwszej, na stronie tytułowej. A mamy serię Model Team, e, która jest protoplastą dzisiejszych Creator Expert i tych dużych samochodów, które możemy kupić za ciężko zarobione pieniądze. E, Mamy serię Boats, e, łódki, które chyba, czy też łodzie, które do, pływały, jeśli dobrze kojarzę. No i mamy serię Technic, która do dzisiaj też się uchowała. A, no i dobra, przejdźmy do serii Town. Seria Town, jak widać, jest bardzo uproszczona, aż do granic możliwości. Jest to parę klocków praktycznie, są to same fronty, bez jakichś tam głębszych pomieszczeń. A była to seria już widocznie na, dla tych młodszych e, użytkowników LEGO, nie dla starszych. Nie miała już tego uroku, była bardzo prosta.
A, i widać, że od tego roku LEGO zaczęło coraz gorzej sobie radzić ze względu na jakość i podejście do zestawów, bo myśleli, że mniej klocków to lepiej, no a się okazało trochę odwrotnie i potem mieli kryzys. E, Na kolejnej stronie mamy e, serię Divers, e, nurkowie. A to była całkiem niezła udana seria. E, Jakieś szkielety wielorybów, e, głębiny, e, łodzie podwodne, klatki dla nurków e, chroniące przed rekinami. To była naprawdę udana seria, miała bardzo fajne odlewy e, zwierząt morskich. A kolejną, tutaj mamy trochę więcej zestawów. Fajnie to wszystko zostało opracowane w takich jakby e, oknach z, widocznych z łodzi podwodnych. A niestety nie posiadałem żadnego zestawu chyba z tego. Chyba, chyba ten jeden sześć pięć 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 to był mój jedyny zestaw, jaki posiadałem z tego. A ze względu na rybę piłę. Wtedy to było naprawdę super. A kolejna seria to już bardziej niedobitki roku poprzedniego, dziewięćdziesiątego szóstego. Jest to a, seria, jeśli dobrze kojarzę, Setback. I tutaj mamy takie zestawy survivalowe, czyli jakieś właśnie łaziki, które się przeprawiają przez rzekę, jakąś terenówkę żółtą, którą też osobiście posiadałem. I zestaw sześć pięć sześć trzy, yy, kryjówka przemytników złota, to było coś, na, można powiedzieć, ewenement na skalę <laughs> światową w LEGO, bo potem już nigdy nie powrócili do tego konceptu. Jest to, przemyt, jest to zestaw, który zawiera tylko i wyłącznie przemytników, nie zawiera już, yy, zawiera tylko przemytników, nie zawiera żadnych policjantów czy żadnych tak zwanych dobrych gości. A jest to bardzo fajny zestaw, zawiera yy, ten hydroplan, motorówkę, krokodyla i jeepa. Bardzo mi się podobał za dzieciaka ten zestaw. Mam go jeszcze w swojej kolekcji, jeśli dobrze kojarzę. Z serii Town mamy jak nadal niedobitki serii Racers. Zestaw sześć trzy trzy cztery, wyścig motorówek, który pokazywałem w poprzednich ujęciach. A były zestawy z wyścigówkami oraz ratownik na plaży. No i mamy jeszcze tu komisariat policji i ogólnie trochę zestawy policyjne. Na uwagę też zasługuje ten czerwony samolot sześć sześć jeden pięć. Był to bardzo oryginalny zestaw. Niestety potem LEGO już odeszło od budowania dwupłatowców, a szkoda. Time Cruisers, bardzo niedoceniana seria, ale też bardzo dziwna. Było to, można powiedzieć, sklejone z kilku klocków z różnych tematów w coś na kształt różnych urządzeń. A jeśli dobrze kojarzę, zbierane kaski z różnych tema, tema, tem, tematów LEGO typu, nie wiem, Ice Planet czy, czy jakieś hełmy rycerskie powodowały niby to, że oni mogą podróżować w czasie, jeśli dobrze kojarzę ten temat. Żadnego z tych zestawów nie miałem, były dla mnie zbyt dziwne na tamte czasy, żeby je kupować.
I ówczesna seria Castle, Zamek Lorda Nietoperza i Zamek Wiedźmy. To były dwa zestawy, które mi się podobały. Dopiero potem zobaczyłem, że Zamek Wiedźmy jest naprawdę beznadziejny i praktycznie nic w sobie nie ma. A z tych zestawów jako dzieciak posiadałem na pewno y, Rycerza ze Smokiem oraz tą gondolę ze, z, z Wiedźmą. To były <laughs> naprawdę fajne zestawy. Tu jeszcze niedobitki z serii dziewięćdziesiątego szóstego roku, Zamek. Naprawdę przepiękna budowla, chociaż dzisiaj już nie do dostania w normalnych pieniądzach. Oraz seria Western. Do tej serii chyba najwięcej osób wzdycha i nie jestem zaskoczony, bo naprawdę zestawy są przegenialne, mają strasznie dobry, dobrze odwzorowany klimat Dzikiego Zachodu. A miasteczko, biuro szeryfa to są zestawy legendarne po prostu. I potem pamiętam, że a chyba właśnie w dziewięćdziesiątym szóstym lub siódmym właśnie doszła jeszcze seria o Indianach lub o rdzennych mieszkańcach Ameryki, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli. Też bardzo fajne, klimatyczne zestawy, chociaż Indianie dosyć dziwnie odwzorowani, bo mieli duże nosy. No ale cóż. Seria Aquazone. Baza podwodna, to jest w ogóle świetny zestaw i jeszcze mamy tu baseplate, który, baseplate trzy D, który e, dzisiaj jest trudny do dostania, ale bardzo pożądany na rynku. Z tej serii pamiętam, że chyba miałem tylko te naj, najmniejsze zestawy. Ten zestaw sześć dwa, sześć jeden dwa pięć oraz sześć jeden trzy pięć. Większych zestawów nie miałem, bo nie wykazywałem zainteresowania za bardzo tą serią. Pociągi to zestawy poza moją, e, moją, moją kiesą, można powiedzieć. Jako, jako dzieciak nigdy nie dostałem nic z pociągów, były za drogie. Ostatki serii Pirates. Potem seria Pirates nie, nie, nie wróciła przez dobrych parę lat do świata LEGO. To była e, ostatnia z lat dziewięćdziesiątych. E, mamy ostatni statek Wielkiej Armady oraz kryjówkę piratów i ostatni wielki, że, że, wie, ostatni wielki statek z piratów, który jest chyba najgorzej wykonany. Te żagle jakoś tak dziwnie wyglądają, są za wysoko umieszczone według mnie. Seria Exploriens. Seria, którą, którą udało mi się skompletować w całości. Mam wszystkie zestawy z tej serii. Jest to moja ulubiona seria kosmiczna. A zwłaszcza model sześć dziewięć osiem dwa. Według mnie przegenialny statek. No i rozpoczynamy serię U F O. Co wyróżniało tą serię, to to, że były tutaj dołączone światłowody, które po prostu migały po włączeniu przycisku odpowiedniego. I reszta zestawów. Czyli widać, że mocno się skupili na latających spodkach i innych dziwnych urządzeniach, które można by uznać jako kosmiczne.
Dalej mamy Model Team. Ten zestaw pięć pięć siedem jeden jest dzisiaj naprawdę do dostania w, za odpowiednio grube pieniądze, ale to już jest nieosiągalne dla większości ludzi niestety. Łódki do tego jeszcze mamy i pamiętam, że miałem ten zestaw osiem dwa dwa dziewięć. Tutaj mamy jeszcze C D ROM, bo początki komputerów i internetu. Pamiętam, że to był zestaw chyba pneumatyczny, jeśli dobrze widzę. I tu mamy zestaw osiem cztery siedem dziewięć, który był sterowany z-, za pomocą pilota i podczerwieni. Bardzo fajna funkcja. No i na końcu mamy koparkę też, e, z ustawieniami pneumatyki, także na tym by się kończyła ta seria z dziewięćdziesiątego siódmego roku. No dobra, w takim razie przejdźmy do budowania zestawu. Jeszcze tylko zerknijmy na instrukcję. Instrukcja bardzo prosta, jeśli chodzi o przynajmniej o, e, furgonetkę. Zresztą nie ma co tu za bardzo budować, parę klocków na krzyż, także nie jestem zaskoczony, że jest bardzo prosta. A instrukcja banku także nie będzie nas nastręczała zbyt wielu trudności. Dołączone mamy jeszcze także takie ulotki z, e, możliwością zamówienia dodatkowych części, tak zwany service pack. Wtedy nie było internetu, więc trochę ciężej było zamówić takie części. Dzisiaj po prostu robimy to na pick a, pick a brick. No dobra, w takim razie ja za-, zabieram się za budowę, a do Was odezwę się, jak już skończę. Co ciekawe i warte odnotowania, podczas budowy zauważyłem, że niektóre klocki, mimo iż to jest zestaw nieotwarty, więc nigdy chyba nie, przynajmniej nie powinny były ujrzeć światła dziennego, a już są poddane <laughs> dekoloryzacji. Zobaczcie, to powinno być szare, a z tej strony mamy już takie, nawet nie wiem jak to określić. A tak samo chociażby widać a, te czapki. One są, a przynajmniej powinny być białe, ale daszki już, y, ich z, największa część już jest żółta, więc bardzo dobra jakość Lego, naprawdę gratuluję, całe trzydzieści procent widać dawaliście w, od siebie w latach dziewięćdziesiąt siedem i dalej, no także nie dziwię się, że potem byliście na skraju bankructwa. No ale dobra, składam dalej i za chwilę do Was wracam. Dobra, wracam do Was po krótkiej przerwie, zestaw jest już zbudowany. I co, na pierwszy ogień weźmy tą furgonetkę opancerzoną, która no jest bez dachu. Opancerzona i bez dachu.
No okej. Dobra, widocznie Lego w tamtym okresie, bo widziałem resztę zestawów z dziewięćdziesiątego siódmego roku z serii Town i większość z nich, o ile nie wszystkie, mają właśnie ten problem, że są bez dachu. Widocznie Lego postawiło w, tam, w tamtym czasie, że będzie wszystko robić na kabriolety, bo tak, bo czemu nie? No okej, dobra, trochę dziwny pomysł, ale no, no cóż, było jak było. A furgonetka sama w sobie jest prosta, prościej już się chyba nie dało jej zbudować. A z tyłu paka do przewożenia sejfów, czy też skrytek z pieniędzmi. A tych pieniędzy jest dosyć sporo w tym zestawie, jak na taki zestaw. Bo jest chyba tu pięć czy, czy może sześć banknotów ogółem. A do tego furgonetka nie ma oczywiście drzwi otwieranych, bo to już nie te czasy, trzeba było wszystko uprościć, bo drzwi otwierane też było za trudne dla dzieciaków, żeby zbudować. Trochę jestem złośliwy, ale no, nie mogę się powstrzymać. Furgonetka sama w sobie jest no, takie mocne trzy na dziesięć. Do zestawu oprócz banknotów dostajemy jeszcze legendarne już pozłacane, no, pozłacane po prostu lakier złoty, monety z tym fajnym do wyłamywania takim tym elementem. Ten element zawsze zostawiałem jako to jest sztabka złota czy coś takiego. I przejdźmy w takim razie do banku, który sam w sobie też jest mega prostą konstrukcją. Jest tu naprawdę parę elementów na krzyż. Co zasługuje na uwagę, to że mimo iż ten zestaw jest niesłychanie prosty, mamy w nim dosyć sporo elementów unikalnych, jak chociażby te szyby, to są nadruki, to nie jest naklejka, to są nadruki wszystko, co się chwali, chociaż mi naklejki nie przeszkadzają. Drzwiczki od sejfu, która, który tutaj robi akurat za bankomat, też są unikalne, nie ma go w żadnym innym zestawie, to jest na plus. I mamy także unikalne te drzwiczki od tych skrytek. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki, bankier i chyba szef ochrony, czy coś takiego. Sam zestaw jest prosty do bólu. Na górze kamera, jakaś antenka, a w środku dużo miejsca nie ma. Mamy jakieś biurko z szufladą, w szufladzie powinny za-, za-, znajdować się pieniądze, ale ja ich jeszcze nie rozbroiłem. Do tego komputer a, z ekranem monochromatycznym jeszcze, a na górze jakiś pewnie budka ochrony z telefonem i wideokonferencją do policji. Dosyć prosty zestaw. A budowało się go łatwo, nie mogę powiedzieć, że przyjemnie, bo powiem szczerze, zaskoczyła mnie jakość tych klocków. A są, niektóre klocki są pożółknięte, jak wspomniałem wcześniej, i ogólnie niektóre klocki dosyć luźno się trzymają zestawu, co mnie negatywnie nastawiło do niego, bo spodziewałem się lepszej jakości. Nie wiem, chyba lepiej go zap-, zapamiętałem w, w dzieciństwie niż jest w rzeczywistości.
No ale cóż, no dziewięćdziesiąty siódmy rok to już był ostatni rok, w którym LEGO mogło się czymś pochwalić, potem już było tylko niestety gorzej. Nie wiem, jak Wam się podoba ten zestaw, ocencie proszę w komentarzach i ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Do następnego, trzymajcie się.